Najpewniejszą oznaką pogodnej duszy jest zdolność śmiania się z samego siebie. Większości ludzi taki śmiech sprawia ból. Wiele trzeba mocy, by umieć żyć wiedząc, jak bardzo życie i niesprawiedliwość są ze sobą złączone. Nie ma czegoś takiego jak fakty, tylko interpretacje. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. W niebie brakuje wszystkich interesujących ludzi. Koniec końców kocha się swą żądzę, a nie to, czego się pożąda. Należy nauczyć się miłości siebie samego. Tego nauczam. Miłości zbawiennej i zdrowej, aby wytrzymać ze sobą, a nie błąkać się tam i sam. Nie przez wzajemną miłość przestaje nieszczęście niepodzielonej miłości, ale przez wielką miłość. Śmierć jest na tyle blisko, że nie można bać się życia. Wszystkie dotychczasowe środki, którymi chciano umoralnić ludzkość, były zasadniczo niemoralne. Człowiek to najokrutniejsze zwierzę. Wizjoner okłamuje siebie, kłamca tylko innych. Życie, jedynie ono posiada wartość bezwzględną i z niego rodzi się wszystko inne, co w ogóle posiada wartość. Cokolwiek jest zrobione w miłości, zawsze przekracza ramy dobra i zła. Każda rozkosz pragnie wieczności.
Jeżeli ktoś żyje z tego, że zwalcza wroga, jest zainteresowany tym, aby wróg pozostał przy życiu. Szczęście małżeńskie polega na talencie do przyjaźni. Życie bez muzyki byłoby pomyłką. Moralność to jeden z najlepszych sposobów, żeby wodzić ludzkość za nos.